W siedemnastym wieku w tym zamku stacjonowali Tatarzy. Tutaj mamy obraz jednego z ich przywódców.
Wow, nie mogę uwierzyć, że żyli tu ludzie tacy jak my.
No, w ogóle mam wrażenie, że kiedyś tu byłam.
Baśka, wszystko okej?
Tak, tylko się zamyśliłam.
A.
O Boże.
O Jezu, Jezu, ustawiłem w pozycji bardziej bezpiecznej.
Oj, spójrz na nią. Czy nie jest piękna? Nie jest jak anioł, który zstąpił przypadkiem na ziemię? Jest jak promyk słońca wśród burzy. O, ile bym dał, żeby ją posiąść. Muszę zrobić wszystko.
Panie, obserwujemy ją już od tygodnia. Co właściwie chce pan z nią zrobić?
Wiesz co? Mam plan. Nawet jak się będziesz wzbraniać, to i tak to zrobimy. Chodź, zrobisz coś dla mnie.
Będą śpiewały pieśń o małym rycerzu. Dlaczego mnie dusisz? Michał zrobi wszystko, żeby mnie uratować.
Proszę cię, ten Wołodyjowski, nawet jak będzie wznosił wielkie modły do Boga, to ten Bóg i tak go nie wysłucha. A ja przysięgałem pod Bogiem, że cię zdobędę i obietnicy dotrzymam.
Zostaw mnie! Rany boskie!
Motyla noga! Tak. Od zawsze wiedziałam, że coś sobie posadzisz. Mówiłam ci.
I co, Wołodyjowski? Przyszedłeś, żeby mnie zabić? Chyba samemu zginąć.
Wystarczy, Azja! Twoje zbrodnie muszą się skończyć!
Oj, zemsta jest słodka, Michałku. Kończ waść! Wstydu oszczędź! O!
Azja Tuchajbejowicz za uprowadzenie, przetrzymywanie oraz napaść na Basię Wołodyjowską został skazany na wyrok śmierci.